Drugi dzień sportowego kalendarza adwentowego. Dzisiaj jesteśmy na sali Football Elite i dzisiaj stricte siłówka, jak to mawiał owca. Siłówka u dorosłego chłopa, no musi być.
Zacząłem oczywiście od rozgrzewki. Jak jest tylko możliwość, to staram się zrobić coś piłkarskiego, bo to jest przyjemność, można się dogrzać, wejść fajnie w trening z uśmiechem. Oczywiście potem troszeczkę przygotowywałem się do tego treningu, który miał być treningiem bardziej góry. Mógłbym od razu przejść do serii wstępnych, ale no lubię ten proces jakby wdrażania się w trening i powiększania sobie poziomu trudności i to jest taki fajny etap. Potem kilka serii wstępnych, zazwyczaj 2-3.
Najpiękniejsze uczucie to jest, że mogę sobie progresować. Na początku roku 60 na raz mnie przygniatało, złożyłem sobie jakiś plan cyklicznie, coś tam realizowałem i teraz 72,5 na 5 mogę robić. I chyba niezależnie od dziedziny, czy nadupcam w jakieś Clash Royale, czy dźwigam, to poczucie, że się idzie do przodu, to jest niezastąpione.
Generalnie trening góry zacząłem robić z intencją regeneracji po meczach. Czasami no, dzień po od razu robiłem sobie i było super, dużo lepiej się czułem. Oczywiście zrobiłem też podciąganie, doczepione tutaj 16 kg na 3 powtórzenia. Jak robiłem ciężej wyciskanie, no to tutaj trochę lżej. No i generalnie staram się raz robić pod chwytem, raz nad chwytem, żeby też w różnych płaszczyznach to przetrenować. I tak samo z brzuchem. Staram się to robić rotacyjnie, antyrotacyjnie, żeby kręgosłup się zginał, prostował. No i żeby różnych tych bodźców ciało dostarczało. Jeżeli chodzi o nogi, dawno nie robiłem nóg, powoli wracam do robienia tego, jakieś lekkie ćwiczenia, bo po pierwsze jestem po zabiegu, a po drugie w zeszłym roku jak dźwigałem bardzo ciężko w środku sezonu, bardzo dużo objętościowo, no to naderwałem sobie dwójkę. No i najlepsze w tym treningu jest to, że czasami jestem w stanie go zamknąć w 40 minut, jeżeli mi się spieszy, jeżeli coś się dzieje, a jeżeli jest luz, no to może trwać godzinę, półtorej, zrobię więcej serii, więcej powtórzeń. Tak wyglądał ten trening dzisiaj, mega się nim jaram i do zobaczenia jutro.